Dobry wieczór, witajcie. Okej, chyba wszystko powinno być w porządku. Poczekam jeszcze chwileczkę. Dzisiejszy live to Hashimoto a gluten. O Hashimoto już macie filmik na moim kanale na YouTubie, więc dzisiaj będzie troszkę mniej. Będzie raczej o tym połączeniu, czy faktycznie dieta bezglutenowa jest wskazana przy Hashimoto, oczywiście kiedy nie mamy stwierdzonej celiakii. Więc troszkę dzisiaj Wam o tym poopowiadam. Także czekamy jeszcze chwileczkę. Oczywiście live zostanie zapisany, jak mi się uda to wszystko zrobić, ale, ale myślę, że będzie. O, witamy pierwszych gości. <laughs> Hej, hej, hej. Postaram się oczywiście krótko i zwięźle to zrobić, żeby też Was nie zanudzić. Powiem tak naprawdę te podstawowe, najważniejsze rzeczy, przegląd badań, no a resztę będziecie musieli sobie też sami zdecydować tak naprawdę, co dla kogo jest dobre i kto jakie ma odczucia po, po właśnie zjedzeniu glutenu. Bo też jeśli chodzi o eliminację glutenu z diety, to tak naprawdę no, to nie jest taka łatwa rzecz, prawda? Bo jeżeli my chcemy wyeliminować gluten całkowicie z naszego jadłospisu, no to tak naprawdę jeżeli mieszkamy z kimś, czy to są rodzice, partner, czy rodzeństwo i oni jedzą produkty glutenowe, to ten gluten unosi się w całej kuchni. Powinniśmy używać innych noży, innych desek i tak dalej. Więc tak naprawdę totalnie, jeśli już mamy celiakię stwierdzoną i powinniśmy spożywać dietę bezglutenową, taką stricte mega, mega bezglutenową, restrykcyjną, no to to jest naprawdę ciężkie do zrealizowania. Więc tutaj jakby nie mówimy o takim obszarze, bo na przykład ja mam u siebie pacjentki, które mają Hashimoto i po prostu lepiej się czują, jak mają dietę bezglutenową, ale to jest po prostu na zasadzie, że my tylko nie korzystamy na przykład z płatków owsianych, tylko używamy płatków jaglanych i tak dalej. Chleb też żytni, ale żyto wiemy, że czasami jest zanieczyszczone mm, tym glutenem, tą pszenicą, więc tak naprawdę to nie są do końca diety bezglutenowe. Oczywiście dieta bezglutenowa jest też dietą restrykcyjną, jest dietą, która wyklucza bardzo dużą ilość produktów, więc może dochodzić do różnych niedoborów, trzeba to odpowiednio zastępować, trzeba wiedzieć, jak to zrobić, więc, więc tak naprawdę trzeba to zrobić mądrze. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy. Więc tak, jeśli chodzi o Hashimoto, no to to jest choroba autoimmunologiczna tarczycy, tarczycy związana zazwyczaj z niedoczynnością tarczycy. I w chorobie Hashimoto mamy do czynienia, kiedy w naszym organizmie poziom przeciwciał anty-T P O lub anty-T G lub jednych i drugich e, bardzo wzrósł I organizm zaatakował sam siebie, czyli organizm, nasz układ immunologiczny, można powiedzieć, że mu się nudzi, niszczy naszą tarczycę, która naprawdę koordynuje całym naszym organizmem, no i jest niezbędna do prawidłowego pra- do prawidłowej pracy tego naszego organizmu. Niestety jest cztery razy częściej diagnozowana u kobiet niż u mężczyzn. Jak to mówię, kobiety mają przesrane pod tym względem. Jest to schorzenie, w którym organizm dopuszcza się autoagresji, czyli właśnie skierował swoje działania, zamiast bronić naszego organizmu, to on zaatakował sam siebie. I przewlekłe zapalenie tarczycy niestety może prowadzić do niszczenia tarczycy, aż w końcu do, w, w konsekwencji może to doprowadzić do niewydolności pracy tej tarczycy i do tego, że tarczyca nie będzie wytwarzać hormonów w odpowiedniej ilości i stąd może dojść do niedoczynności tarczycy. I teraz tak, o Hashimoto mówię, nie rozwodzę się bardzo dużo, ponieważ jest osobny filmik, więc już też mówiłam trochę na ten temat. Chciałam się bardziej skupić właśnie na tych badaniach, na glutenie i na celiakii. Jeśli chodzi o celiakię, to jest to choroba trzewna, jest definiowana jako trwała nietolerancja glutenu i należy tak naprawdę do najpowszechniejszych chorób układu y, przewodu pokarmowego. Częstość występowania zbliża się do jednego procenta, więc tak naprawdę często, nieczęsto, ciężko stwierdzić. I co to jest celiakia? To jest gwałtowna reakcja organizmu po spożyciu pszenicy i czasami jest to też jęczmień, owies i żyto, bo tak jak mówię, są to produkty, które mogą być zanieczyszczone pszenicą. I oprócz celiakii mamy coś takiego jak alergię i nietolerancję glutenu. I to też trzeba sobie rozgraniczyć, bo to są tak naprawdę dwie różne sprawy. Więc teraz Wam chcę wytłumaczyć alergię na gluten, a celiakię. Czym to się różni i jak się diagnozuje jedno i drugie. Czyli przyczyną objawów celiakii i alergii tak naprawdę też jest nieprawidłowa reakcja naszego układu immunologicznego. Czyli tak samo, znowu, układ immunologiczny powiedzmy, że mu się nudzi i zamiast bronić nas, szukać jakichś patogenów, bakterii, które wdają się do naszego organizmu, on po prostu się nudzi i atakuje sam nasze komórki. Czyli coś patologicznego, bo takie, taka choroba, taka reakcja nie powinna mieć w ogóle miejsca. Przy celiakii mówi się nie o nietolerancji glutenu, bo potocznie tak się nazywa wszystkie te białka zbożowe. Oczywiście jest ich mnóstwo, mnóstwo więcej, ale oczywiście się mówi o tej nietolerancji glutenu jako takiej najbardziej potoczne, ale i w tym przypadku jest właśnie przyczyną y, działanie systemu y, odpornościowego nieprawidłowe. Istotną różnicą jest właśnie czas występowania nieprawidłowej reakcji między alergią na gluten a celiakią. Bo jeśli mówimy o alergii, to jest to dosłownie kilka godzin, natychmiastowa reakcja, albo ewi- ewentualnie to jest dosłownie, no nie wiem, do siedmiu ośmiu godzin po spożyciu czegoś, co zawierało gluten. A celiakia to objawy mogą być natychmiastowe, mogą być po paru godzinach, mogą być też rozłożone w czasie i możemy na przykład tak naprawdę nie wiedzieć, bo nie wiem, pomyślimy sobie, że zatruliśmy się czymś albo tak naprawdę jakaś inna choroba do nas się przywlokła, więc tak naprawdę celiakię trudno od razu zdiagnozować.
Najważniejsza informacja, różnica między alergią na gluten a, nietolera- a celiakią jest taka, że przy celiakii dochodzi do zaniku kosmków jelitowych, czyli tych wypustek śluzowych jelit, które odpowiadają za przyswajanie substancji yy, odżywczych. Przy alergii, nietolerancji pokarmowej nie mamy z tym do czynienia, także to jest bardzo ważna informacja, że celiakia wiąże się z tym, że dochodzi do zaniku kosmków jelitowych. I teraz tak, prowadzi to do zaburzeń wchłaniania, czyli my możemy jeść normalnie, możemy się suplementować, a tak naprawdę nasze jelita, nasz organizm nie jest w stanie wchłonąć z tego pożywienia tego, co potrzebuje. Czyli tak naprawdę może dochodzić właśnie do niedoborów z tego względu, że mm, powstają tutaj zaburzenia wchłaniania. U chorych na alergię, tak jak wspominałam, nie dochodzi do tego zjawiska i alergia może ustąpić, może przejść, może nie przejść, ale celiakia nie ustępuje. Jest to choroba, której nie da się wyleczyć, tak samo jak Hashimoto. To jest choroba, której nie da się wyleczyć. To są schorzenia, w których możemy dojść do tak zwanej remisji, czyli jakby nie mamy żadnych objawów, powiedzmy choroba czy schorzenie jest utajone, ale ono cały czas z nami jest i jakieś pewne nieprawidłowości, nie wiem, nadmierny stres czy zjedzenie czegoś, czego nie powinniśmy, może spowodować uaktywnienie się tej choroby. I teraz tak, jaka jest diagnoza celiakii i alergii? Jeśli chodzi o alergię, idziemy sobie po prostu zrobić badania krwi. Jest to badanie przeciwciał z klasy I G E, F siedemdziesiąt dziewięć, gluten, gliadyna. Więc robimy sobie takie badanie i wychodzi nam, czy mamy alergię, czy tam nietolerancję glutenu. A jeśli chodzi o celiakię, no tutaj już, już jest troszkę trudniej. Po pierwsze musimy iść do lekarza pierwszego kontaktu, który da nam skierowanie do gastroenterologa. To jest lekarz, który zajmuje się właśnie tymi schorzeniami. On tak naprawdę zleci nam badanie serologiczne i tutaj uwaga, z krwi badamy sobie wtedy obecność przeciwciał przeciwko transglutaminazie tkankowej, czyli badamy sobie takie składniki jak T T G, D G P lub G A F, czyli to jest przeciwko deaminowanej gliadynie, oraz możemy też zbadać E M A przeciwko endomyzjum mięśni gładkich. Wiem, to są ciężkie nazwy, ale Wam mówię pod tym kątem, że jeżeli ktoś ma jakieś problemy albo właśnie nie wie tak naprawdę, czy ma tą celiakię, czy alergię na przykład na gluten, to może sobie wykonać takie badanie. Oczywiście w internecie też możecie znaleźć taki spis, więc ja Wam tylko chciałam nakreślić, jak to wygląda. Zazwyczaj tak naprawdę wystarczy zrobić tylko powiedzmy tą transglutaminazę tkankową, te przeciwciała. Jeśli badanie potwierdzi, jeśli wykryjemy takie coś, no to oczywiście dochodzi do potwierdzenia celiakii. Tutaj jakby wtedy mm, mamy takie potwierdzenie. Ale jeżeli nie znajdziemy we krwi mm, tych, tych przeciwciał, obecności tych przeciwciał, to wcale nie oznacza, że jesteśmy zdrowi. Wcale nie oznacza, że nie ma u nas tej celiakii, bo czasami jest tak, że organizmy niemowląt albo osób dorosłych po prostu nie wytwarzają tych przeciwciał, mimo że dochodzi do zaniku kosmków jelitowych, czyli dochodzi do tego, że problem po prostu jest. Więc co wtedy robić, kiedy mamy objawy, ale w badaniach krwi nie wyszło nic, nie wyszły przeciwciała? Należy poddać się biopsji jelita cienkiego. Jest to badanie endoskopowe, I wtedy tylko możemy potwierdzić tak naprawdę tymi wycinkami y, fragmentów wyściółki jelita. Y, oceniamy po prostu stopień y, zaniku kosmków i tylko wtedy będziemy wiedzieć, y, czy ta celiakia jest, czy nie. Oczywiście można też zrobić sobie badania genetyczne, one są troszkę droższe, ale to też jest kwestia tego, bo oczywiście y, też y, nietolera-, Boże, celiakia jest związana z, z genami, więc tutaj można zrobić sobie również badanie genetyczne. No i teraz tak, co z tą eliminacją glutenu podczas choroby Hashimoto? Powiem Wam, że przygotowując się do tego live'a, miałam takie déjà vu, bo to jest bardzo podobny temat, jeśli chodzi o mleko. Pod tym kątem, że przy mleku nie było dobrej odpowiedzi, bo byli zwolennicy, byli przeciwnicy, przedstawiłam Wam różne kwestie tak naprawdę. I jeśli chodzi o, mm, o eliminację glutenu przy Hashimoto, to jest dokładnie tak samo. Powiedzą osoby, że ja mam Hashimoto, nie mam zrobionych żadnych badań, nie mam stwierdzonej nietolerancji glutenu czy celiakii, ale nie jem glutenowych rzeczy i czuję się super. No i jakby nie mamy prawa tego kwestionować, że ta osoba dobrze się czuje na tej diecie bezglutenowej, ale też nie mamy żadnych konkretnych badań, które potwierdzają nam, że przy Hashimoto i niestwierdzonej celiakii warto i jest konieczność eliminowania tego glutenu. Nie ma tak naprawdę takich badań, więc... Yy, które potwierdzałyby tą tezę. Więc tak naprawdę mówię, temat jest ciężki, ale spróbuję Wam przedstawić tak naprawdę przegląd badań, który zrobiłam. <coughs> Przepraszam. I po prostu będziemy sobie to zaraz analizować. Więc tak, <clears throat> często osoby zgłaszają właśnie poprawę stanu zdrowia, to co Wam powiedziałam, które mają Hashimoto i na przykład wyeliminują z diety gluten. Tylko tak jak mówię, też trzeba brać poprawkę. My jako specjaliści, jako dietetycy, jeżeli ktoś mówi, że jest na diecie bezglutenowej, to my bierzemy poprawkę, że jeżeli na przykład jest to kobieta, żona i mama dzieci i mieszkają wszyscy w jednym domu i tylko ona nie je glutenu, to znaczy, że ona tak naprawdę nie jest na diecie bezglutenowej, tylko jest na diecie ograniczającej gluten, czyli wie, że nie wolno jeść takiej kaszy, takich płatków i tak dalej. Ona to wie, ale w domu cały czas ten gluten się unosi, bo niestety Ale jak ktoś ma bardzo, bardzo poważną, e, poważny problem, jeśli chodzi o celiakię, to tak jak mówię, unoszenie się nawet zapachu tej mąki, czy po prostu jak pyłki się unoszą i tak dalej, to ten gluten dostaje się do naszego organizmu właśnie w ten sposób. No i może dochodzić wtedy już nawet do jakiejś reakcji, mimo że nic ta osoba glutenowego nie spożywała. Więc tak, skąd wynika to, że te osoby, które nie jedzą glutenu przy Hashimoto, mimo niestwierdzonej celiakii, lepiej się czują? Faktem jest to, że u takich nadwrażliwych osób um, można po prostu wytłumaczyć to, to, że ich organizm jest jakby zbyt gwałtownie reaguje na niektóre pokarmy, że on po prostu jak już jest zniszczony w pewien sposób tą chorobą autoimmunologiczną, to on po prostu wytwarza nadmierną reakcję na nawet najprostsze i najbardziej przystępne potrawy. Więc to może być powód, że po prostu te osoby są nadwrażliwe i tak naprawdę czasami pewne alergizujące produkty warto wykluczyć, żeby po prostu lepiej się poczuć. I pamiętajmy, będę to podkreślać, że dieta bezglutenowa jest dietą wykluczającą spore ilości produktów, jest dietą ograniczającą, więc nie można tego zrobić tak hop siup, trzeba to zrobić z głową. I tak, nie ma natomiast żadnych dowodów naukowych, że gluten, czyli mm, jakby wystawienie się, ekspozycja na gluten, będzie zwiększał ryzyko wystąpienia choroby tarczycy z autoagresji. Nie ma przeprowadzonych takich badań. Oczywiście pewnie jakieś tam można by się doszukać czy coś, ale nie są to badania randomizowane, potwierdzone, którymi możemy się opierać. No i teraz przegląd badań. Związek między celiakią a chorobą autoimmunologiczną tarczycy po raz pierwszy został opisany trzy dekady temu. Więc tak naprawdę mamy pewne mm, takie przeświadczenie, że jeżeli u kogoś, głównie idzie to w tą stronę, że u kogoś, kto ma stwierdzoną celiakię, w większości przypadków albo w dużej ilości przypadków stwierdza się te przeciwciała, mm, jeśli chodzi o anty-T G czy anty-T P O, te przeciwciała przeciwtarczycowe. I od tamtej pory celiakia stała się chorobą coraz częściej diagnozowaną u pacjentów z zapaleniem Hashimoto. Więc jeżeli ktoś ma Hashimoto, można przypuszczać, że ma celiakię. Jeśli ma objawy, przebadamy to. I tak samo w drugą stronę, jeśli ktoś ma celiakię, to jest to prawdopodobne, że może u niego wystąpić choroba z autoagresji, jeśli chodzi o tarczycę. Według międzynarodowej literatury medycznej autoimmunologiczne zapalenie tarczycy i celiakia są wyraźnie powiązane. I teraz tak, przegląd badań. W pracy Veluzzi potwierdził obecność przeciwciał anty-T P O w dwudziestu dziewięciu procentach pacjentów z celiakią. Czyli tutaj akurat mamy przykład, ten pan przeprowadził badania, że osoby, które miały celiakię, to u dwudziestu dziewięciu procent występowały przeciwciała przeciwko anty-T P O. Kowalska, pani Kowalska i współpracownicy zaobserwowali, że wszystkie przeciwciała przeciwtarczycowe występują u czterdziestu jeden procent chorych dzieci z nietolerancją glutenu. Czyli tutaj już mamy większą ilość mm, osób i tutaj mówimy o dzieciach. Czyli jednak jeśli u dzieci występuje jakaś jedna choroba autoimmunologiczna albo coś się dzieje na drodze autoagresji, no to niestety tutaj jest większe ryzyko, że może się w-, urodzić jakaś druga choroba, trzecia i tak dalej. Kolejne badanie. W badaniu Hadif i y, współpracownicy oceniono korelację między autoimmunologicznymi chorobami tarczycy a celiakią. U czterech procent badanych z chorobą Hashimoto jednocześnie potwierdzono celiakię według kryteriów Europejskiego Towarzystwa Gastroenterologii, Hepatologii i Żywienia Dzieci. Więc tak naprawdę tutaj już mamy zaledwie, można powiedzieć, cztery procent. Ciężko to tak klasyfikować, ale takie badanie jest. Więc chciałam Wam pokazać przegląd tak naprawdę różnych tych badań. Istnieje teoria, że przedłużająca się właśnie ekspozycja na gluten yy, u pacjentów z nierozpoznaną celiakią, czyli tak naprawdę nie mamy żadnych badań stwierdzonych, może predysponować do powstania chorób z autoagresji tarczycy, chorób autoimmunologicznych.
Ale nie tylko właśnie z autoagresji tarczycy, bo również cukrzycy typu jeden i alopecji, czyli łysienia. Tak naprawdę też, czy reumatoidalnego zapalenia stawów na przykład, to też są wszystko choroby z autoagresji, czyli autoimmunologiczne. No i istnieje taka teoria, ale tak naprawdę czy jest ona potwierdzona, czy są na to badania? No tak jak mówię, temat rzeka, jeśli chodzi o mleko i tak samo jeśli chodzi o Hashimoto i gluten. Dieta bezglutenowa przy niestwierdzonej celiakii? Tak jak mówię, zależy, czy to jest dieta taka restrykcyjna, że totalnie eliminujemy gluten i eliminujemy bardzo dużą ilość produktów, czy po prostu jakby unikamy no, płatków owsianych, ale jak najbardziej możemy pełnowartościowe jakieś inne produkty zamienić w zamian za to. Więc istnieją sprzeczne dane, po raz kolejny Wam to powtarzam, że wczesne rozpoznanie i stosowanie diety bezglutenowej może spowolnić postęp chorób autoimmunologicznych. I w związku z tymi kontrowersjami przeglądnęłam właśnie badania. I, przeglądnie, I tak naprawdę dokonano takiego przeglądu piśmiennictwa, więc teraz Wam go przedstawię. Ja osobiście nie jestem zwolenniczką eliminowania czegokolwiek z diety, jeżeli nie mamy potwierdzone, że to nam szkodzi, jeżeli źle się, jeżeli źle się po czymś nie czujemy, albo jeżeli mm, no nie mamy po prostu wykonanych badań i nie mamy tego potwierdzonego. Jestem daleka od eliminacji takiej zapobiegawczej, naprawdę. Czasami mówię, zdarza się to i mam pacjentki mm, przy Hashimoto, że mają delikatną dietę bezglutenową, po prostu unikamy tych produktów, ale tak jak mówię, żyto czy czasami y, owies również jest zanieczyszczony y, pszenicą, glutenem, więc nie do końca jest to dieta bezglutenowa taka stricte. I teraz tak, Ventura zasugerował, że dieta bezglutenowa u chorych na celiakię z współistniejącym zapaleniem Hashimoto, czyli mamy kogoś, kto ma celiakię i ma chorobę Hashimoto, może spowodować zmniejszenie liczby przeciwciał przeciwtarczycowych. Czyli wynika z tego, że tak naprawdę, z tego badania akurat, że tak naprawdę jak ktoś ma celiakię stwierdzoną, tutaj podkreślam, że ta osoba ma celiakię stwierdzoną, czyli ona tak naprawdę powinna i musi być na diecie bezglutenowej, żeby sobie nie pogłębiać tego stanu zapalnego jelit i ma Hashimoto, no tak naprawdę oprócz tego, że dieta bezglutenowa wpływała na jej poprawę zdrowia, jeśli chodzi o jelita, to tak naprawdę mogła spowodować zmniejszenie liczby przeciwciał. Czyli też przy okazji troszkę leczyliśmy, można powiedzieć, dietoterapią tarczycę, to zapalenie autoimmunologiczne Hashimoto. Także to jest bardzo ciekawa informacja. Kolejne badania. W badaniach Sategna Guidetti i współpracowników wykazano, że u dwunastu procent chorych z celiakią i niedoczynnością tarczycy dieta bezglutenowa doprowadziła do normalizacji subklinicznej hipotyreozy, czyli tej subklinicznej niedoczynności tarczycy. Bo oczywiście, nie wiem, czy Wam kiedyś wspominałam, ale mamy różne rodzaje niedoczynności tarczycy, wtórną, subkliniczną i tak dalej. Czyli tutaj już u dwunastu procent chorych z celiakią, cały czas Wam potwierdzam, że te osoby miały stwierdzoną celiakię, czyli były na diecie bezglutenowej, bo tutaj już jest konieczność wprowadzenia diety bezglutenowej do końca życia.
Tak to wygląda. I miały wtedy niedoczynność tarczycy, to ta dieta bezglutenowa, powtarzam, nie dość, że działała na jelita, to tak samo doprowadzała do normalizacji, jeśli chodzi o tarczycę. I tak, w cytowanej pracy wskazano ponadto na potencjalną prewencję funkcji diety bezglutenowej w autoimmunologicznym zapaleniu tarczycy, czyli tutaj, no mówię, tutaj jest taka sprzeczna informacja, że nie była stwierdzona celiakia, a jednak ta dieta bezglutenowa jakoś wpływała na tą, na tą chorobę autoimmunologiczną tarczycy. Ale mówię, to są różne badania i naprawdę, yy, no po prostu, żeby siąść do tego i przeanalizować wszystkie za i przeciw, to tak naprawdę trzeba by dużo czasu poświęcić. Ja Wam zebrałam to wszystko w, ta, w taką, skondensowałam to w jedno, ale tak jak mówię, najważniejsza jest pacjentka, pacjent, jej objawy, jego objawy, no oczywiście badania, jeśli mamy wykonane, no to już jest w ogóle najlepsze. Kolejna rzecz, wpływ diety eliminującej gluten na leczenie niedoczynności tarczycy u osób z celiakią również oceniono w pracy Colina. I tutaj zaobserwowano, że po zastosowaniu diety bezglutenowej objawy niedoczynności tarczycy wykazywało jeden procent pacjentów, gdzie z wyjściowych pacjentów, czyli początkowo, chorowało ich trzy procent. Czyli tak naprawdę z trzech procent zeszliśmy do jednego przy zastosowaniu diety bezglutenowej przy objawach niedoczynności tarczycy. Tutaj znowu nie mieliśmy stwierdzonej celiakii, więc to była dieta taka zapobiegawcza. No i teraz pytanie kolejne, czy to dieta była bezglutenowa bardzo restrykcyjna, czy taka powiedzmy pół na pół, po prostu ograniczamy produkty, które mają wysoką zawartość tej pszenicy i wysoką zawartość glutenu. Kolejna rzecz. Pacjenci z rozpoznaną celiakią i niedoczynnością tarczycy pod wpływem diety bezglutenowej doświadczali zmniejszenia nasilenia objawów hipotyreozy, czyli nie do czynności tarczycy i stosowali też niższe dawki lewotyroksyny, czyli leutroksu albo eutyroksu, które mm, dostajecie na, y, przy schorzeniach tarczycy. Więc tak naprawdę, no to to też jest kolejny jakby argument za tym, żeby powiedzmy można było profilaktycznie to, tą dietę bezglutenową stosować, no bo jednak zmniejszenie dawki może wpływać na to, że ktoś się będzie lepiej czuł, ale oczywiście oprócz zmniejszenia dawki leków trzeba też patrzeć na objawy i, i jak to się czuje. Kolejna sprawa, brak związku pomiędzy dietą bezglutenową a Hashimoto zauważył znowu inny badacz, inny ym, naukowiec, który nie potwierdził zależności między mianem przeciwciał przeciwtarczycowych a stosowaniem diety bezglutenowej. Czyli znowu tutaj jesteśmy w kropce, żeby inaczej nie powiedzieć, bo znowu ten naukowiec tak naprawdę przeprowadzonych swoich badaniach nie potwierdził tego, że wprowadzenie diety bezglutenowej bez stwierdzonej celiakii będzie miało jakiś wpływ na, nie wiem, zahamowanie rozwoju tej niedoczynności tarczycy czy zmniejszenie ilości przeciwciał we krwi, jeśli chodzi o, o tą tarczycę.
I w kolejnej pracy badacza mm, zaobserwowano, że nietolerancja glutenu intensyfikuje zapotrzebowanie na tą lewotyroksynę. Hmm. Dosyć ciekawe, może się to troszkę wiązać z tym, co poprzednio mówiłam, że jeżeli wprowadziliśmy, mm, że jeżeli wprowadziliśmy tą dietę bezglutenową, no to lewotyroksynę powinniśmy też zmniejszyć, w sensie, że była potrzeba zmniejszenia tego, nie było już potrzeby stosowania tak dużych dawek, a tutaj zaobserwowano, że nietolerancja glutenu może powodować zwiększenie stosowania tej lewotyroksyny, czyli powiedzmy, jeżeli byśmy wprowadzili dietę bezglutenową, to istnieje szansa, że wtedy tą lewotyroksynę możemy sobie zmniejszyć i te dawki mogą być mniejsze. No i efekt ten zostaje odwrócony poprzez stosowanie diety bezglutenowej oraz zwiększenie dawki lewotyroksyny, to co Wam przed chwilką powiedziałam. Jakie mamy wnioski z tego wszystkiego tak naprawdę? Choroby autoimmunologiczne tarczycy mogą współwystępować z celiakią i odwrotnie, mogą występować w ogóle między sobą. Jeśli mamy już jedną chorobę autoimmunologiczną, jest naprawdę wysoce duże ryzyko, że będziemy mieć kolejną. Czy to będzie, mówię, reumatoidalne zapalenie stawów, toczeń rumieniowaty, łysienie plackowate, choroba autoimmunologiczna tarczycy, czy to będzie na przykład insulinooporność, gdzie też już mamy pewne problemy z, no, z gospodarką węglowodanową, czy właśnie jeśli chodzi o, o nasz układ immunologiczny. Niestety tak to wygląda. Jeżeli mamy jedną chorobę autoimmunologiczną, może to za sobą nieść konsekwencje wystąpienia kolejnych takich schorzeń. W świetle obecnych badań stosowanie diety bezglutenowej jest uzasadnione wyłącznie u chorych ze zdiagnozowaną, rozpoznaną celiakią. To jest taki największy przekaz, który chcę Wam dzisiaj powiedzieć i ja się tego bardzo trzymam, bo tak jak mówię, jestem daleka od takich restrykcyjnych diet, yy, usuwania wszystkiego od początku z jadłospisu, bo naprawdę to nie służy. Oczywiście będą osoby, gdzie jest to konieczne ze względów zdrowotnych, ale niestety większość osób nad wyrost usuwa na przykład gluten z diety czy nabiał, bo jest to modne, bo, bo coś tam. Nie róbcie tego, zróbcie to wszystko z głową. Oczywiście jeśli są do tego predyspozycje, jak najbardziej, ale trzeba to wszystko przemyśleć. Samo potwierdzenie autoimmunologicznego przewlekłego zapalenia tarczycy, jakim jest Hashimoto, i obecność przeciwciał anty-T P O, bo jak sobie badamy z krwi, to anty-T P O są bardzo podwyższone, nie stanowi wskazania do eliminacji glutenu z diety. Ważna rzecz. Jedynie pacjenci z celiakią i współistniejącą chorobą Hashimoto mogą odnieść korzyści ze stosowania diety bezglutenowej. Celiakia i choroby tarczycy często idą w parze, dlatego jak najbardziej jest zalecane poddanie się badaniu, jeżeli występuje u nas celiakia. Fajnie sobie przebadać, jakieś paproszki mi tu latają, fajnie sobie przebadać tarczycę i odwrotnie, jeżeli mamy y, autoimmunologiczne zapalenie tarczycy, fajnie przebadać się pod kątem nietolerancji czy alergii na gluten oraz celiakii.
Co do stosowania diety bezglutenowej w takim przypadku niezbędna będzie konsultacja z dietetykiem, bo tak jak mówię, dieta bezglutenowa jest dietą restrykcyjną, ograniczającą, więc fajnie, żeby dietetyk Wam dobrał, jakie inne produkty powinniście jeść albo co suplementować, żeby organizm nie stracił jakby na tej diecie bezglutenowej, tylko żeby jak najbardziej był odżywiony, żeby tutaj było wszystko pod względem wartości odżywczych i składników odżywczych w porządku. I tak, ze względu na to, że dieta bezglutenowa wiąże się z wyeliminowaniem z jadłospisu dużej ilości produktów, które dostarczają właściwości yy, wiele wartościowych składników, należy uzupełniać te niedobory, czyli albo suplementacja, albo żywienie z innych produktów. Już będę kończyć. Ostatnio udaje mi się w trzydzieści minut robić te live, więc bardzo się cieszę, nie zanudzam Was przynajmniej długo. Jakbyście mieli jakieś pytania, to teraz jest czas, żeby je powysyłać i ja zaraz będę na nie odpowiadać. Także dawajcie, dawajcie tutaj pytanka, bo, bo te live'y są dla Was. Więc tak, nie wykazano, że spożywanie glutenu może być powodem zwiększonego ryzyka wystąpienia choroby Hashimoto, jak również nie ma wystarczających dowodów naukowych, że skuteczność stosowania takiej diety w leczeniu chorób u osób bez celiakii jest skuteczna. Czyli cały czas Wam powtarzam, tak naprawdę parę przewinęło się tutaj badań, które niby potwierdzały za taką profilaktyczną dietą bezglutenową, ale w większości badań takich randomizowanych jednak nie jest tego zdania. I wyniki badań wskazują, że u pacjentów wykluczenie glutenu z jadłospisu nie ma wpływu na czynność tarczycy, więc zatem jeżeli osoba chorująca na Hashimoto nie ma celiakii, nie ma alergii, nietolerancji yy, czy nadwrażliwości na gluten, to nie ma tak naprawdę takiej konieczności, żeby ten gluten z diety eliminować. Więc to Wam chciałam dzisiaj przekazać. Mówię, temat ciężki, tak jak i był <laughs> temat ciężki, jeśli chodzi o mleko, ale mam nadzieję, że troszkę Wam rozjaśniłam. Tak jak mówię, dieta bezglutenowa diecie bezglutenowej nie jest równa, bo taka prawdziwa, <laughs> można to tak nazwać, dieta bezglutenowa jest dietą bardzo restrykcyjną, ograniczającą i tutaj naprawdę pasowałoby wyeliminować wszystko, co jest, co jest glutenowe. Pamiętajcie, że gluten naprawdę znajduje się w produktach, których nawet byście nie pomyśleli. Więc jeżeli są jakieś pytanka, tutaj jeszcze jestem chwilkę, możecie zadawać. Fajnie, że jesteście ze mną, że mnie słuchacie. Cieszę się bardzo. Mówię, trzydzieści minut to jest dobry czas na to, że Wam to wszystko przedstawiłam, bo tak naprawdę troszkę już bardziej nauczyłam się szybciej mówić, nie zacinać się, więc, więc jest to, jest to wszystko troszkę, troszkę lepsze. Słuchajcie, jak nie ma pytanek, zapisuję tego live'a, można go sobie odtworzyć. Hej, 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 więc można go sobie odtworzyć, będzie go można y, posłuchać od początku, także kończę, życzę Wam cudownego wieczoru, wyśpijcie się, ja też zaraz lecę spać, żeby trochę odpocząć, zregenerować się. I jakby były jak, jakieś pytanka jeszcze później, to jak najbardziej możecie do mnie pisać śmiało. Pamiętajcie o naszym wyzwaniu na marzec. Działamy, będziemy się mobilizować. Ja będę prężnie przygotowywać to wyzwanie pod względem całym logistycznym, więc, więc cieszę się, że mam na to czas i będziemy, będziemy sobie działać. Dziękuję Wam.
Cudowni jesteście, trzymajcie się i miłego wieczorku. Zaraz zapisuję live'a, więc będzie można go sobie odtworzyć. Pa, pa!